Ostatnia prosta przygotowań. Mówisz, że już trochę czuć w nogach, mimo że to drugi dzień w Spale.
E, troszkę tak, aczkolwiek myślę, że tutaj nie chodzi o to, że e, trenujemy w spale, <laughs> tylko bardziej po tych sparingach troszeczkę ciało jest zmęczone, natomiast e, wydaje mi się, że nadrabiamy atmosferą i, i to, w jakim, w jakich humorach trenujemy, bo każdemu się chce i to, czy czuć w nogach, czy nie, to, to nieważne, bo, bo dla tych dziewczyn, dla, dla tej reprezentacji po prostu się chce.
O atmosferze powiedziałaś, więc nie mogę nie zapytać o to, bo tworzycie, wydaje się, bardzo zgraną ekipę.
Tak, jesteśmy bardzo zgrane, jesteśmy bardzo mm, fajną, zróżnicowaną drużyną, bo każda gdzieś tam wnosi coś od siebie, każda jest inna, aczkolwiek jest to taki bardzo pozytywny bodziec dla każdego, bo mm, wiadomo, że każda jest inna, trzeba to zaakceptować, ale, ale widać, że bardzo, bardzo każdemu zależy, bardzo każdy dba o tą atmosferę, więc oby tak dalej.
To na koniec pytanie, bo wiem, że czas goni. Grupa na tych Mistrzostwach Europy. Z jednej strony możemy mówić o zespołach takich, które, z którymi gracie, z którymi wygrywacie i, i wiemy, że są zdecydowanie w waszym zasięgu. I też wyłania się tutaj nam na faworytach, chyba tak możemy powiedzieć, Serbia. Jak wy się odnosicie do tej, do tego składu swojej grupy?
Nie mamy na to wpływu za bardzo, jaka jest nasza grupa. Jedziemy tam, żeby pokazać jak najlepszą siatkówkę, żeby wygrać to, co się da, żeby pokazać się z jak najlepszej strony. I tyle. Mamy bardzo wysokie oczekiwania, jeśli chodzi o te Mistrzostwa Europy. Bardzo chcemy i to, jaka jest grupa, po prostu jest. Trzeba wygrać najlepiej wszystko i nie patrzeć na to, czy, czy grupa jest ciężka, czy grupa jest łatwa, czy, czy cokolwiek innego. <laughs> Trzeba wygrać wszystko i, i z takim nastawieniem jedziemy do Belgii.